Gdzie jest to play? Ej, ej, nie! To jest cheater. Dobra, jedna z cięższych misji, które chcę zrobić w tym wipe'ie. Znaczy dla mnie przynajmniej. Umieścić pieprzone jakieś kajty gów... To był scav, czy kto? Czy... Co to było? Nie, ale tak teraz serio pytam. To nie był gracz, to był scav gracz? To był... Kto to był? Who the fuck was that? No cóż, <clears throat> nie mam najlepszej broni. Liczę tylko na łut szczęścia, więc dzisiaj może po prostu sobie najzwyczajniej w świecie polatamy sobie w taki oto sposób. Czy umrę? Tak. <laughs> Także oczywiście przypomnę, korzystając z tej chwilki, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu, gdzie zapraszam. Subskrypcja, dzwoneczek powiadomień, te wszystkie rzeczy są turbo istotne. Dobra. No i teraz trzeba po prostu najzwyczajniej w świecie spróbować. O, sprawdzić. I musimy te kajty dać tam. No moi drodzy, no to jest mój dzisiejszy cel. Teraz pytanie, gdzie to było strzelane, nie? O. <laughs> To był chyba gracz. <laughs> Ale dostał bańkę. Uła. Niemiło bardzo.
Ej, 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 ja już byłem za ścianą! What the fuck? Co to było? Kurwa! Co to było? Dobrze, ale Jusek odwalony. Jezus, dobra. Dobra. <clears throat> Trzecia szansa. Trzecia szansa. Nie wiem, czy to się uda. Nie mam pojęcia, czy to się uda. We will see. No nie, jestem w bardzo niefajnym miejscu zrespiony. Idzie. No. Chodź. No chodź. Był tu. Był tu 100%, kolega. Ja chcę tylko do ofisów się dostać. No, dajcie. Ploks. Proszę. Bardzo ładnie proszę. No. <clears throat> O. Oj, oj, oj. Tam ktoś niefajny jest. <laughs> Przecież mnie Ech, no, jak tu, panie drogi Boże, nie zwariować. No i znowu mnie respi w tym gównianym miejscu. Po raz drugi. No ja tu muszę czekać, jak debil jakiś. Ha. No właśnie. No właśnie.
I przecież ja już jestem za ścianą. Ja za ścianą już byłem przecież, kurwa, no! Ja jebę. Jestem teraz troszeczkę lepiej wygirowany. Nie mam tylko pistoletu. Może to jest way to go jakiś, nie wiem. Znowu zrespi mnie w gównie. O, oczywiście. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Wiem, że tam czasami się respią ludzie. Więc sobie zawsze tutaj obchodzę. O, strzelają, strzelają. Jak teraz tu się wywalę, to ja, nie wiem, idę na skawa. Chyba serio, bo... O, zajebiście. Lubię tak nie móc gdzieś wejść, bo kij mi w oko. Dobra, może się uda. Ja potrzebuję tylko się dostać tu. Dobra. Czemu nie mogę tutaj tego place'nąć? Halo? Czy ja to muszę mieć tu? Nie. No nie. No to przecież to jest tu. Gdzie jest to place, no? Ej! No to przecież to było na 100% tutaj, no! Halo! Może tam. Gdzie jest to play? Ej, ej, nie! To jest cheater. You fucking cheater. No no kurwa! A. Jestem debilem. Ja kompletnie zapomniałem, że to przecież trzeba zrobić w nocy.
Tak totalnie. Jesus. O. O, wywali mnie zaraz. Jak się nie uspokoi ping. Dobra. Rura. Cichutko. Ciebie tam nie ma, mnie tu nie ma. Może. Psz, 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 psz. Dobra. Miejmy nadzieję, że teraz się uda. Przynajmniej już zmienia się to, że dobiegłem tutaj w ogóle. Ciekawe tylko, czy trzeba będzie wyjść, bo jeżeli trzeba będzie wyjść, to średnio. <clears throat> A tych kajtów mam 3. Każdy po 30 sekund. Półtorej minuty. No. No. Czemu to nie może tutaj... Nienawidzę tej gry czasami. Zrobione to jest, tak? O nie. O nie. Lutujcie tam sobie. Ja tutaj tylko plantuję sobie kajty. Chłop centralnie za mną tam auto bierze. Uuu. Dobra.
Czy ja to teraz zrobię, czy nie? To jest pytanie. Jeszcze tylko 7 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Uff, dobrze. Teraz już mam I don't care, szczerze. Tu ktoś jest? Tu ktoś był! <laughs> Ja wiem, że dzisiaj to nie jest mój dzień, aczkolwiek no zobaczymy, jak to sobie tutaj lata, albo też i nie lata tak naprawdę. Czy ja mam VX-a? Mam, dobra, ale jakie ja tu mam w ogóle taski <laughs> na Lighthouse? Dużo, dużo, dużo. Locate the helicopter and water treatment plant on Lighthouse. Mark the helicopter with... No ja wiem, gdzie jest ten helikopter, więc możemy go ewentualnie gdzieś tam zaznaczyć. Więc możemy to zrobić. Niech to będzie nasz dzisiejszy today's cel. Problem polega na tym, że generalnie gramy tu jako PMC-ki. Grając jako PMCs. Czy to jesteś ty? No właśnie, jesteś locked. Mhm. Jako PMC oczywiście tak naprawdę dzieją się rzeczy, które może nie do końca zawsze dziać się powinny. No po prostu. O, no właśnie, tam się ludzie strzelają, ale I don't care. Jakby ja nie jestem tu po to, żeby się bić z ludźmi. To nie jest mój dzisiejszy cel. Ja już się biłem dzisiaj z ludźmi. Wyszło to chujowo, as always. No, nic na to niestety nie byłem w stanie za bardzo poradzić. No cóż. Wejdę sobie szybko do tego domu, bo wiem, że tu jest Lucio Fiucio, ale tutaj też mam... O.
Okej. Ciekawe, czy on czeka i czy ja czekam też. I tak sobie czekamy. Fajniusio. Okej. O fuck! Widziałem go, kurwa! Dobra, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek z Tarkowa. Ta gra to jest jakiś śmieszny, głupi żart. Nienawidzę jej, szczerze, z całego serca jej nienawidzę. Tyle. Pa, pa.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.